Będziemy go osłaniać. Zobaczmy, jak sobie poradzi sam. W końcu odbijają się od niego granaty? Może kula także? Nie wiem. Może ta cała krew to jakiś fake? Pointer idzie strasznie wolno. Ci strażnicy są o centymetr niżsi od Pointera. Czemu tu wszyscy mają 1,73 m, 74? Ha, Pointer dostaje. Ale coś nie traci życia. Nie, nie. Ha, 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 ha. Frajer. Tak. Kolejny sposób na zabicie Pointera to wystawianie go do wiatru szybciej niż on to zrobi.
Zająłem pozycję. Ruszaj. Okej. Osłaniaj mnie.
To będą jeszcze dwa sposoby. Teraz spróbujmy jako grzeczny kolega wyeliminować tych strażników. Nie, nie przejmuj się, że twój kolega właśnie zarobił kulę w łeb. Spokojnie, takie rzeczy zdarzają się ciągle, a wy macie ubezpieczenie. Gdzie masz... Nie widzę go kompletnie. No to by było na tyle. Nie, wszystko. Pointer, co robisz? Nie tak szybko.
Odbiło ci? Nie baw się bronią. Logan, przestań. Gramy w tej samej drużynie.
Wow, ale masz czerwony bąbel na karku.
Logan, przestań.
Jej.
Gramy w tej samej drużynie.
4 trafienia w głowę. I dopiero po tych trafieniach Pointer jest martwy. Dobra. A teraz czas na kolejną śmierć Pointera i niestety ostatnią. Ale mam nadzieję, manogame, że cię to zadowoli. W zupełności. Liliput ginie. Pointer spokojnie wchodzi, nic mu nie grozi.
Jest już 160 metrów przed nami i pruje niczym wiatr do kompleksu. Tak podoba mi się sposób chodzenia Pointera, taki luzacki.
Jestem w środku. Nie schodź z wieży i pilnuj drzwi.
Jasny, Pointer.
Nie chcę dostać w plecy.
Nigdy bym cię nie zdradził.
Okej, pospiesz się.
W życiu. Jestem w końcu Bolt Logan. I nigdy nie zostałem przyjaciół w potrzebie. A, uwielbiam to nieuzasadnione pojawianie się strażników. Jeszcze tamta odsiecz, kiedy przybywano, jest uzasadniona. Może, nie wiem, znaleźli transporter, czy nie wiem, widzieli, jak nadlatujemy. A tutaj po prostu strażnicy wyłażą sobie z drugiego skrzydła, luzacko. Nic nie słyszeli tej strzelaniny. Nie widzieli, że ich czterech pobratymców właśnie padło trupem. Skorzystajmy z lornetki. I też mają 173. To chyba nowy wymóg jakiejś korporacji. Spokojnie, i tak ego Pointera jest większe od was. Nie czuję się na siłach, żeby ich zabić. Co oni mi zrobili w końcu? Nic. Pointer sobie z nimi poradzi, prawda?
Logan, miałeś pilnować cholernych drzwi. Już po mnie!
Coś ty. Ha, ha, ha. Pointer, ale z ciebie dupa wołowa. Nie poradzisz sobie z dwoma strażnikami. Uuu, szkoda. Cóż, to by było na tyle w tym specjalnym epizodzie z Zagrajmy w Chrome. Był to specjalny epizod z dedykacją dla manogame. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam twój nick, dobry rycerzu. Zatem widziałeś około 4 śmierci Pointera Liliputa z mechanicznymi łapami. No to było na tyle. Tu był LavosCore, zabijał Pointera i bardzo się z tego cieszył. Życzę wszystkim oglądającym miłego dnia.